Drugi kosztuje tylko sto czterdzieści cztery złote. Przestań używać tradycyjnych pistoletów na wodę. Ciśnienie wody jest zbyt niskie i w ogóle nie można jej oczyścić. Kupując pistolet na wodę, kup bezprzewodowy wysokociśnieniowy pistolet na wodę. Zasięg wynosi piętnaście metrów. Supermocna bateria litowa o dużej pojemności może być używana nieprzerwanie przez dwanaście godzin na jednym ładowaniu. Nie jest wymagana rura wodna ani zasilanie. Trójstopniowa pompa turbinowa może być używana w dowolnym miejscu i czasie, a dziesięć samochodów może być łatwo sprzątane w ciągu godziny. Może nie tylko czyścić samochody, ale także umożliwia dowolne przełączanie różnych dysz, aby sprostać różnym scenariuszom czyszczenia. Niezależnie od tego, czy chodzi o podlewanie warzyw i trawy, opryskiwanie pestycydami, czyszczenie mebli i tak dalej, jest to bardzo wygodne i praktyczne. Uroczyście obiecujemy, że jeśli nie będziesz zadowolony z produktu, bezwarunkowo zwrócimy go lub wymienimy w ciągu siedmiu dni, umożliwiając Ci bezproblemowe zakupy. Producent aktualnie oferuje ofertę ograniczoną czasowo, zostały już tylko dwadzieścia cztery godziny. Złóż szybko zamówienie i ciesz się rabatem pięćdziesiąt procent, nie przegap tej okazji.